Dzień dobry, ja jestem Nervarien, drugi odcinek z nowej postaci Zeri. Tym razem sobie zagramy na midzie. Zobaczymy, czy jakkolwiek yy, da radę zagrać czymś innym właśnie niż po prostu A D Carry. Stestujemy to. Myślałem jeszcze o dżungli. Spróbowałem sobie raz, ale jednak ktoś akurat wyszedł z gry w trzeciej minucie, więc zresetowało. I myślę, że za jakiś czas nagram ją na dżungli. Jeszcze do, po prostu do serii A do Z. Ale na razie wolę ją na, na midzie sobie po prostu przetestować. Także zostawcie kciuka, zostawcie suba. Życzę miłego oglądanka. I jeszcze <laughs> czat się wita, ale Mariusz tutaj bardzo brzydko się zachował. Co ty piszesz, Mariusz? Serduszka tylko do ludzi z YouTube'a. Co to ma być? Co to ma znaczyć? Jak ktoś nie widział, to oczywiście odsyłam do poprzedniego odcinka. Tam jest wszystko wytłumaczone, jak ta postać działa. A tutaj po prostu sobie tylko pogram i zobaczymy, jak się ona tutaj po prostu miewa.
If I can just
Ale postać mnie ciekawi, kurde, bo no jak dla mnie jest totalnie O P. I tak przed chwilą mówiłem właśnie przed nagraniem jeszcze, że wydaje mi się, że coś będą nerfić na, zanim to wyjdzie. Jak nie będą nerfić, to to się zdziwię. Czemu tak pisze z Afrykę te?
matters to my team, it matters to me.
No, ping sto trzydzieści niestety. Serwery w Ameryce. Nie ma lekko. Czy tam jest? Lee Sin. Lee Sin z kometą. Co ciekawe.
First fire! Not a chance. I like the Chem Baron. Talk big, but don't
Hmm. No gościu dość ciekawie gra, muszę przyznać. Chyba trochę wariacik. Range autoataków. Znaczy to są twoje autoataki, to Q jest autoatakiem, a tu jest range tego takiego magicznego pocisku. Tego.
in a hurry. Sparks
Cały czas tam przyciskam te autoataki zwyczajne, tylko nie wiem, czy to jest tak naprawdę opłacalne. Nie wiem, czy nie lepiej jest nie autoatakować, tylko skupić się na Q i po prostu liczyć na to, że wiesz, czy ten pasek wejdzie do końca i dopiero wtedy to prokować. Okej. No jakoś sobie to kliknąłem. Też to maksowanie Q nie wiem, czy ma kurde sens. Wydaje mi się, że to będzie dużo, duże, duże pole do, popis, do popisu dla ludzi, którzy właśnie rozkminiają takie theory crafting o tej postaci, jeśli chodzi o build, jakieś runy. Wszystko tak naprawdę, bo kurde, jest trochę A P, jest trochę A D. Trzeba będzie to naprawdę mocno potestować i zobaczyć, co jest najbardziej po prostu optymalne tutaj.
Chyba się wywaliłem. Albo i nie. Ale nie miał czasem Ignite'a? Powinien mieć chyba.
I forgot something.
A i właśnie mam plan, żeby sobie zagrać ją yy, tak jak Kajsę, czyli weźmiemy krople. Właśnie pytanie, czy nie powinienem kropli wziąć na pierwszym? A może nie. Że zagramy Manamune i zagramy sobie później yy, na Shortufa i później sobie zagramy Ludena, także taka bardziej A P.
Up for my community.
Ta Zeri tym razem.
I can stand up for others too.
A nie wiem, czemu tak zrobiłem. Mogę sobie przelecieć przez jakąś ścianę. Lepiej autoatak resetować za pomocą Q co chwilę. No właśnie, to nie wiem, czy to do końca dobrze resetuje. Nie wiem, czy to ma sens. On zatrzymuje w ogóle, jak strzela. No, ma to sens.
I faced worse in Zaun. We can win.
Normalne gierki będą. Tak, po tej gierce idę już normalnie grać.
Point
Normalnie rankedy idziemy grać. No i tą kropelkę też się w miarę szybko stakuje, no bo sobie taką napierdzielasz, nie? Cały czas. Pytanie, czy to też tak powinno, kurde, być w sumie?
Do I miss it?
Że tak łatwo się stakuje? Da się grać, kurczę, na tą Zeri?
This won't be perfect, but life never is.
A ja mu w ogóle ten, shielda zabieram, jak mu wchodzi z pasywy. Ty, no racja, kurczę. Zwróciłem na to uwagę nawet wcześniej. Piękne, piękne. Dlaczego Q stakuje manę, jak nie kosztuje manę? No właśnie, też mnie to zdziwiło.
Gotta hurry.
Myślałem, że to nie będzie tak działać, a tu jednak działa, kurde. To co mówiłem wcześniej. No ale jak stakuje, no to nie narzekam. Ale może rzeczywiście nie powinno, kurczę. Oj. Co to jest? Nie wiem, czy ja bym go nie zabił w sumie. Ja bym sobie sflashował. Coś miałem też chyba flasha swojego.
Fully charged.
I skurw, turecik, pyk. Kurczę, jest tak fun to play ta postać. Jakbym był A D carry mainem, to bym chyba został O T P-kiem tej postaci, naprawdę. O ile ta postać będzie tak wyglądać po wyjściu oczywiście. Jak na razie to no mega fun jest z tej postaci. Ale może dlatego, że no jak na razie jest kurewsko O P. <laughs>
Hear that buzz?
Może to dlatego.
Sparks ready.
Kolega.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Time.
No fajna jest to postać, no. O P jak sto pięćdziesiąt, ale fajna. No właśnie, to też raczej będzie banowana ostro. Nie, no mówię, no nie wierzę w to, że ta postać wejdzie tak, jak jest teraz. Jest zdecydowanie za kurde mocna. Spowalona. Właśnie najgorsze jest też to, też mówiłem w tamtym odcinku właśnie, że kurczę, ciężko jest też zrozumieć tę postać, jakby jak ona do końca działa, czym ona bije, jak to kurczę ograć w ogóle. Bo i trochę poskacze, i przez ścianę przeskoczy, i jakieś kurde magic damage ci daje, i trochę A D damage ci daje. Ciężko się połapać po prostu, co się dzieje. Klika R, jest zajebiście szybka, kurde, złapać tego nie idzie. Sakra. Jest kurde ciężko. Dobra, robienie tutaj e, szybkiej manomiony jest dobre? To będzie okej. No i cyk przez ściankę. Boom. No świetnie. Trzymaj się, Goodly, miłego. Co robi ulti? Damage wokół siebie, daje movement speeda, attack speeda, magic damage on hit i jeszcze zwiększa ci damage na swoim E. Także no sporo, sporo daje, bym powiedział. Sporawo. Raiden, dzięki za trzy miesiące, siemaneczko.
I belong here. We all belong here.
Ja w sumie ciekawy jestem, chociaż nie no. Myślę, czy ona tak antytankowo, czy sobie da radę, no ale jak ma przebicie na tym E, to chyba jakoś to kurde będzie działać, nie?
Taco! Not broken yet. Better keep it that way.
Te wave'y też się puszuje z E całkiem kurde sprawnie. Nie wiem.
Amped up!
Co to za O P postać po prostu Riot zrobił. To masakra. Legalne, dzięki słupka. Siemaneczko.
Fully charged. I'm not messing around.
Co to jest? Co to ma być?
Zobaczcie! Niesamowita sprawa!
On, co on zrobił? Już teraz idzie? A jednak nie. Lejs dzięki za siedemnaście miesięcy. Siemaneczko. Mythic Corona. No właśnie, albo Corona, albo... Albo Luden ewentualnie.
Never seen so little traffic.
Zobacz, jak szybko się wave'a puszuje, jak się kliknie. Raz, dwa po prostu. O Jezu, trzynaście do jednego w ogóle. No to jest turbo stop. No ludzie nie wiedzą, co się dzieje, kurczę. Ja się ani trochę nie dziwię. Jeszcze gramy zresztą na Lisina z kometą. Oj, nie to. Coś innego chciałem kliknąć. No, także tego. I tak to wygląda, no. Ale no trochę bobasy będę mi. Trochę bobasy. Ale też, kurczę, no to E, jak się strzela do przeciwników, no to zbija cooldown raz, dwa. Tam jest jeszcze secik. Próbujemy jakieś W piękne zagrać. Dziękuję bardzo.
Wait, I forgot something. Just stay alive, okay?
Ile kosztuje ten? Yy, nasz tuf? Nie trzy koła? Właśnie tak, dobra. Q nakłada na szutufa. Yy, nakłada, ale tylko raz. Tylko raz. No bo tu jest jakby niby siedem, siedem pocisków ona strzela, także no nie ma czegoś takiego, że na każdym pocisku nakładam na szutufa, to by było bardzo O P.
Never back down from a fight.
To by było trochę przesadzone.
Bless that woman.
Bez przesadyzmu. Tu sobie przez ścianę skoczymy. Kubije wardy. O, to jest dobre pytanie, słuchaj, nie wiem. Trzeba by to sprawdzić. Cyk. Kurczę, sobie mogę tutaj przez ścianę, może bym tam się wbił w nich z erki. Mycachu, dzięki za trzy miesiące, siemaneczko.
Quick, quick! A real rat with a crossbow?
Chyba Twitch nam czai? Nie, jednak nie. Przez jej ściankę mogę przeskoczyć chyba spokojnie, nie?
I am
Nie, no tutaj są takie Samira vibes, że... No masakra, to jest za mocne, come on. Też mam osiem zero dwa itemy w dwunastej minucie, ale... Nie wiem.
Too easy.
Za potężny.
Sparks ready. In a hurry.
Afeliosa nie zrobili kolejnego. Jak dla mnie to jest to trochę podobne do Apheliosa, no bo też ludzie po prostu nie wiedzą, co się do końca dzieje, jakby co ich bije, co to za damage, z czego to się bierze.
Nuh-uh.
No się wywaliłem, za dużo chciałem. Jak dla mnie jest przemocna. I to aż za mocna. Yy, potrzebuję buta. I potrzebuję to. No chyba jednak Twitch jest O P, co? No nie, no turbo stop. No to też jest ten problem, na, że na P B ciężko jest zagrać normalną, dobrą grę, kurczę. No ale jak będzie na normalne serwery. Ojej. To zobaczymy. Czy nie jest aż taka, kurczę, O P. Tutaj albo Koronka, albo Ludena. Albo bym wziął raczej Ludena. Zagramy ofensywę. R F C zwiększa zasięg z Q. Yy, zwiększa, zwiększa, no. No i tak już jest spory.
Gun's not broken yet. Better keep it that way.
Marok, ta, no wiem, wiem, wiem właśnie. No gościu ma niezłą wyobraźnię. Tak powiem. I to, że Riot mu pozwala robić takie postacie, to masakra. Cyk, shieldzik pobrany. Przepiękne. Zasięg z autosów. No to jest chyba pięćset pięćdziesiąt, wydaje mi się.
Best thing I can do is fight.
Bounties.
Off I go.
Fajny laserek, co?
They're like the Ken band. Talk big, but no break.
Ja mu teraz shielda ściągam z tego W. <laughs> Czyż to nie jest piękne? I cyk przez ściankę. Witam serdecznie. <laughs> Powalone. Hmm.
Do or die. I'm all in.
No dzięki. Za pomoc. No fajna postać, fajna. Aczkolwiek no, ciekawy jestem, jak to jest na przykład, jak ta postać jest do tyłu. To czy wciąż jest taka dobra, bo na pewno. Może wtedy to jest kurczę problem. No i też na trochę wyższym poziomie jak się zagra. No surrender. No nie dziwię się. G G. No nie wiem, jak dla mnie jest turbo O P. Turbo, turbo, turbo O P.
Jak to wyjdzie, to jak to nie będzie znerfione przed wyjściem, to permabanujcie tę postać. Niech się Riot nauczy robić, kurde, postacie, które są sprawiedliwe i normalne. Co to kurde jest? Masakra. Totalnie przesadzona postać. Odczucia między A D, A P i A D, no to napierdziela i tak. Tak czy siak. Nie wiem. Ja zazwyczaj właśnie jak są nowe postacie, no to zazwyczaj mówię, że są, że coś jest nie tak z tą postacią. No ta jest turbo O P. Jak dla mnie jest turbo O P. Tyle w temacie. Dziękuję pięknie za obejrzenie, zapraszam na streamy, inny film na YouTubie. Życzę wam miłego dzionka. Bye bye.